Mm, mam nią.
Poczekaj.
Widzisz?
No, no.
Mam z tego karnet, tu mam z tamtego jakieś. Mam starter pack z ósmego. Oto wezmę nią bez plecaka i driver. Dobra, dawaj. Kurde, jeszcze nikt nie wbił.
A ile najwięcej osób na live miałeś?
Szczerze to nie wiem, ale z dziesięć na pewno.
To jak się twój kanał nazywa? Co?
Mm, nie pamiętam, czekaj. <laughs> Nie pamiętam, czekaj, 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 czekaj. Co no normalnie. Imię, nazwisko.
O.
Bo musiałem zmienić, bo ten, bo jak na maila pani od Polaka wysłała zadania, to było coś tam pasiak, nie? Takie X D. Ej, na Twitcha też mogłem odpalić streama. Co nie?
No, dobra.
Więcej typa by było chyba.
Ej, ja, ja i tak mogę pograć tak jeszcze półtorej godzinki max. Może godzinę czterdzieści.
Hmm?
Gdzie lecimy?
Czy... Tu.
No, można tu. Albo nie.
Oh.
Tu, skaczemy teraz tu.
Na kino?
No.
Ok.
Nie mam nawet odkrytego jeszcze.
Serio?
Już mam.
Ej, laga dostałem.
E! Bierz tam tą skrzynkę.
I podkradłeś mi wszystko niebieskie.
<laughs> Dobra, weź tutaj skrzynkę tą.
Dobra, na dwa sztucery, na trzy sztucery, ej, ej, na trzy sztucery gram. <laughs> Co ty na to?
<laughs>
Oj, szara. Ej, co ty na to?
X D.
<laughs> Ja na trzy sztucery gram. I wezmę sobie wtedy tego fawasika. Jezu i na mamy. A trzy sztucery. Nie no. Na jeden gram. To ty niszczyłeś samochody?
No.
Chodź, mam małą jedną. Do ciebie.
Typy.
O, dobra, mam zieloną rękę.
Ej, typy mam.
Nie, niebieską.
Typów mamy.
Gdzie?
Nie wiem. No, mam kroki. No, jaki spamer, nie? Bo. Ej, on spami, uważaj.
A jak ty...
Ej, typa masz tu, uważaj.
A jak ty się te kroki ustawiłeś?
Nie wiem. E, Znaczy, w ustawieniach gdzieś później ci powiem.
Czekaj, ustawienia.
O, Marcin dołączył się ma. Dobra, daję gotowość. Byczku.
No, to się
Ale szybka gierka ci powiem.
No, S. <laughs> dziewięćdziesiąte dziewiąte miejsce, S. <laughs>
No.
Nikt nie jest taki dobry jakby.
No.
Nie, bo tam ostatnio z ziomkiem setne zajęliśmy. <laughs> Bo nie zdążyliśmy wylądować i dostaliśmy buły wtedy.
O, my favorite. Moja druga ulubiona broń to tu. Jest ktoś? Ej. Dobra.
Nie ma nikogo.
Ale na razie.
No nie. Tylko ziomek dołączył i już wyszedł.
To był. Ale jak twój ziomek?
No.
To powiedz mu, że ma dojazd na oso... On jest osowej?
Co? Nie. On daleko. Ale spoko. Znaczy tutaj mój przyjaciel, nie?
To powiedz mu, że ma dojazd.
Czemu?
Bo wyszedł z live'a.
To zło wcielone. X D. Dobra, gdzie lecimy? Dawaj władzę od razu. Koci?
No jak?
Niech będzie.
Już my to cały czas będziemy latać. Dwie, trzy osoby.
Ty dopiero siedem minut streama. Która osiem będzie.
Dobra, lecą tam.
Mają dojazd.
No znowu samemu będę grać i ugrywać. Nie umiem nic budować.
Cicho. <laughs>
No trochę ich tam leci.
O Boże. E, dwa... Dwa sku...
Trzy teamy.
No trzy. Ja w dwójkę tylko widzę. Może lepiej zalew, co?
No, możemy się cofnąć. <laughs> Gościa mam. A ja mam tylko metal, o nie, najgorzej.
To nice.
Tu mam gościa.
Dojazd mu robię, mam wszystko.
Dobra.
<laughs> To ja! Nie!
Aaaa!
<laughs> To robię dojazd, mam wszystko. S. czterdzieste trzecie miejsce. S.
No łatwo.
Ej, może dawaj kreatywa boxy. Oh.
Co?
Dawaj może kreatywa boxy, co?
Jak ja nie umiem się budować? To to dopiero strzelać.
<laughs> Ej, zaraz walnę na zawał.
Ja się nie umiem budować, a chłop chce ze mną boksy grać.
No co? Sam gadałeś, że się polepszyłeś.
No bo, no, lepiej mi idzie z budowaniem, ale no kurwa. Julek.
Co?
Robimy wina.
No.
Weź zgin na początku. <laughs>
To najlepiej wyjdzie.
No. A masz donate ustawione?
No, wyślij mi parę złota.
Nie, no coś ty, a, a dostałeś kiedyś donate'a?
Nie.
A masz, a masz, a masz włączoną możliwość wysyłania donate'u?
A ja tam nie wiem. Nie, baw...
No.
nie bawiłem się w ustawieniach. To teraz stawaj może gdzieś dalej, żebyśmy pograli trochę.
To lecimy tu. Jakby no to nie wiem, co to jest za miejscówka, bo nie mam odkrytej.
Eskalista.
Ja tu, ja nie mam ogólnie tu właśnie na tych obrzeżach tak bardziej poodkrywane głównie.
Głównie.
No, <laughs> naucz się grać.
<laughs> Głównie.
Chłop ma dopiero pięćdziesiąty drugi level, a ja go gonię. Gram trzy dni.
<laughs>
Tam mnie dolecisz.
Gościu się Playboy nazwał. As, myślnik Playboy. <laughs>
Wymeldowuję się pod czasem. Ty tam nie dolecisz.
Ty nie dolecisz.
Bo ja jestem nad tobą. Tu. Spójrz w górę.
No widzę właśnie.
Pa, będę... O nie? O, ja tą willę biorę. Już mam nowy dom.
Na morzu. To twój nowy dom.
No żebyś wiedział. Nie. Nie doleciałem.
Czajnik, czek.
Poczekaj, bo ja tu token tekstem dostałem.
Aha, chciałem się. Dobra, nieważne.
O, sztucra dostałem.
Siup.
O, i dużą mam. To jest, wina robimy, nie?
No, no, jak w każdej grze.
No.
No, my normalnie tu pod rząd winy robimy.
Za chwilę obydwaj dostajemy buły z... O, chodź, ej, mam fontannę.
Streaming, sniping.
No właśnie też tą skrzynkę słyszałem. E?
O, ty.
Nie no, masa to masa. I chodź, fontanna. O, patrz, kolejna.
No, dawaj. S.
O, to daj. No i git, mam lepszą snajpę. Celownikiem. Idę do mojej willi. Biedaku.
Czekaj, ja ci poka- pokażę, gdzie jest twoja willa. Tu jest twoja willa.
No żebyś wiedział, to tam codziennie na żarcie chodzę.
No. Czyli na zardzewiały statek Deadpoola, tak?
Tak.
Ej, a mi się wydaje, że ten... Y, jakby Fortnite teraz się dzieje od tyłu. Że bo w tamtym sezonie był, wiesz, miał śnieg taki duży, a tutaj taki malutki jest. Kumasz?
O, dobra, mam zieloną gotującą. W ogóle co się z tym statkiem stało w ogóle?
Nie wiem. No,
Bo nigdy nie oglądam tych filmików, co dają na początku sezonu.
no, nie widzisz tego statku? Tam?
No widzę, ale co się z nim stało, że się zardzewiał?
Nie wiem. Typy? Co?
Nie, tylko te beczki z tobą rozwalają.
O Jezu, zadzie mamy strefę, chodźmy lepiej już.
<laughs>
No to sukces.
To a tutaj żadnej motorówki nie będzie?
Ej, a ty zauważyłeś, że teraz Fortnite się w G...
Ej, chodź, tu jest wir, chodź, wir tu jest.
Ale wiry, wiry, wirów już nie ma. Są wyłączone.
Nie, no jak to tu jest?
No i robi swoje.
S ziomek.
No i zobaczymy, gdzie wylądujesz, pewnie gdzieś koło mnie.
S?
No S, jesteśmy koło siebie praktycznie.
Aha, bo ja jeszcze na tyrolkę wlazłem.
No S.
Czekaj, bo tu jest exp fioletowy, trzeba zebrać. Dawać expa. Nie, prostytutki. Exp mi wleciał.
No to chyba, kurde, <laughs> kończymy tego live'a.
Czemu? Co? Ty w ogóle jakiś gnój. Czemu kończysz live'a?